Cześć i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcineczku będziemy budować gospodarstwo, bo właśnie zakładam nową serię i... O Jezu, co to jest? Boże mój. Nowa seria na kanale z gry Miniworld. No i co? No i właśnie nowa seria. Bo tako. Dobra. Dobra. Bo właśnie postanowiłem, że z Mini Blockcraft już właśnie, na temat Mini Blockcraft. Serii z Mini Blockcraft już nie będzie, ponieważ po prostu Mini Blockcraft kasował mi się świat, mnie to denerwowało. Dlatego po prostu już nie będzie tej serii. Dlatego jest nowa. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawiajcie łapki w górę. Dobra. No i co? No i co? A my przechodzimy do odcineczka. Dobra. No. Dobra. Mniejsza o to. Czyli tutaj nie może być? Aj, dobra. To w takim razie będą inne okna. Bo tutaj sobie zbudowałem chatkę. O. Chociaż nie, to okropnie wygląda. Niech będą tutaj. Dobra. Dobra. No, to jest taki nasz mały domek. Można tak powiedzieć. Obraz oczywiście. Właśnie trzeba sobie dywan tutaj. Dywan sobie zrobimy. Tutaj tylko dokończę dekorować ten mój dom i za chwilę przechodzimy do rzeczy. Nie ma tego obrazu, to chociaż tyle. Bo on mi się średnio podobał. Dobra. Mamy taki dywan. Reklama oczywiście. Dobra. No a teraz idziemy. Idę was oprowadzić po gospodarstwie. No.
No więc tak. Moja chatka, oczywiście. Dobra. Tutaj będzie komin. Nie, czekaj. Komin będzie tu. Dobra. Nie, to głupio wygląda. No i nieważne, dobra. Może najpierw powiem, pokażę wam moje maszyny. Na początku siewnik. Poznaniak. Właśnie. Bo na poprzedniej serii z Mini Blockcraft no kurde. Był taki odcinek, że widzowie decydowali, jaką maszynę kupujemy. No i najwięcej komentarzy było Ursus 160 z kabinką, więc on będzie na tej serii, żeby jakoś to wszystko było. No i tutaj już jest 30. Właśnie to łóżko zniszczymy, bo ono jest denerwujące. Płyta na obornik. O. No więc tak, tutaj zbudujemy sobie właśnie, zbudujemy sobie tutaj, coś byśmy tutaj mogli zbudować. Tutaj sobie chyba zbudujemy jakąś, ale tutaj zbudujemy, wiem co tutaj zbudujemy. Tutaj zbudujemy kurnik. Kurnik, tutaj sobie zbudujemy. Mały kurnik. O, tutaj nawet dwa kurczaki. To właśnie, na temat kurczaków, to te kurczaki, one tutaj, one się rozmnażają. Jak się na przykład je wykluje z jajka, to one tutaj się rozmnażają i one rosną. Więc żeby nie było, że ten kurczak jak się mały wykluje, to taki już będzie. Bo to tak nie jest. Dobra. Tutaj w sumie niech będzie tu. Bo z jednej strony to tutaj trochę mały ten teren wybrałem na gospodarstwo. Może jeszcze tam dalej będziemy się budować, nie wiem. Zobaczymy. No, ten kurnik to trochę w sumie za mały, dobra. Dobra. Jeszcze tutaj trochę większy zrobimy. Dobra. Żeby te kurczaki też miały trochę miejsca, nie że jeden na jedno, na jeden, każdy na jeden po prostu kurczak na kurczaku. Dobra. Teraz tu, no już mnie to zrobimy. Schody niech będą tutaj. Czekajcie, musi się... Dobra. Będziemy kontynuować, jak już po prostu minie noc, czyli położymy się spać.
Nie mogę jeszcze, no jeszcze nie ma nocy. Ale dobra. To czekam już. O. Dobra. Wstaliśmy. Idziemy dalej do pracy, dobra. Tutaj też tak nie przedłużaj, dobra. To lecimy sobie. Krowy. Krowy właśnie nie wiem, czy ja ich nie wypuszczę, bo one po prostu... A właśnie tutaj ja im zrobię pastwisko. Bo one tak w zamknięciu to nie mogą być, a ja muszę tylko tam po prostu je dobrze odgrodzić. Tak to będzie git. To je zniszczymy sobie. To. Dobra. Tu. Dobra, tu. Dobra. Żeby w tym kurniku też nie było jakoś nie wiadomo jak ciemno. Bo zwierzętka po prostu, no, żeby nie było ciemno tutaj. Dobra. Tutaj okna. Okna damy. Dobra, i tutaj włożymy sobie. A tutaj sobie włożymy tak. Czekajcie, tutaj muszę się trochę podkopać. No i trochę to nie tak jak chciałem idzie. No to w takim razie musimy zrobić inaczej. Po prostu weźmiemy... Naprawimy to, co zepsuliśmy. Schodki. I tutaj wstawimy po prostu drzwi. Dobra. Tylko trzeba jeszcze w takim razie... Dobra. Można sobie... Tutaj robię sobie taki... O, jakaś reklama, dobra. Pomijmy ją. I tutaj właśnie sobie... Tylko zastanawiam się, czy ten dach to nie zrobić jakiegoś innego koloru. Nie no, dobra, mniejsza o to.
Dobra. Kurniczek. Dobra. Dobra, tutaj chyba będę jeszcze robił bramę raczej. W sumie to nie raczej, ale na pewno. Bo tutaj też można nawet z jajka może się nawet, nie wiem, człowiek, taki ten, villager może się wykluć. Czy po prostu człowiek, który w tej wiosce mieszka. Na razie ta wioska jest pusta. No nie wiem, czy tutaj ktoś kiedyśkolwiek w ogóle będzie mieszka. Ja tutaj na pewno bym stworzył ludzi, no to to mi za problem. Co to mi za różnica robi, czy tutaj ludzie są, czy nie, ale czasami oni mnie denerwowali w innych grach. Bo oni byli tak naprawdę trochę tacy, nie powiem, no po prostu no, nie mądrzy po prostu. Bo oni czasami raz wchodzę, a jeden jest w domu, nie? Bo się przypuśćmy do domu włamał. Dlatego oni byli denerwujący, bo oni wszędzie wchodzili albo tak szybko biegali, uciekali i tak dalej, więc było głupie, no ale co ja tu mogę powiedzieć? Nasz kurnik jest prawie że gotowy. Dobra, kurnik jest prawie że gotowy. Dobra, no i kurnik jest gotowy. Taka mała chateczka. No to w sumie mogłoby się przydać, no ale dobra. To jest trochę dobra. Tutaj się tak parę kurczaków zmieści. Dlatego ja wezmę sobie tak jajeczko. Wezmę sobie jajko, ek, dobra. Kurczak się wykluł już, jak widać, a on zwiał. Kurde. No i wszystkie zwiały. Z jednej strony to ja tak do kurnika, do kurnika. Jest tam jakiś? Nie, dobra. Bo tutaj, to dobra, też żebym całego gospodarstwa nie miał w tych kurach, w tych kurczakach, to ja sobie zrobię inaczej. Tutaj sobie zabuduję. I potem z tymi kurczakami ja zrobię to odpowiednio. Dobra, jest jeden. Dobra, ile ich tam jest? Jest ich tu kilka? No kilka jest, ale dobra. Można jeszcze parę dobrać, dobra. Oj, tu jeden się wykluł. O. I teraz jest gites. No i teraz hop, zamykamy. A ty, kurczaczku, co? To był zły pomysł. Dobra. Jednak. A było dobrze.
Uciekajcie, raz. Jakie głupie te kurczaki. Kurczę, kurczę. Aj. No dobra. Dobra, nieważne. No ale dobra, puśćmy no tutaj sobie, bo tutaj tu one są takie czułe, że one mogą zwiać wszędzie po prostu. Ale powolutku, po jednym. Wykluł się, no nie? Bo trzeba, żeby przypadkiem ich nie uderzyć, bo one wtedy będą uciekały. No co jeszcze mu się nic nie wykluwa? A jest kurczak? No one są takie, te słodkie są te kurczaczki. Dobra. Zresztą na razie ja się tym nie będę przejmował, bo zobaczymy, ile ich tutaj jest. Tak. Tutaj siedzi jeden, a tam siedzi... No dobra, wystarczająco. To na razie niech sobie latają po gospodarstwie. Dobra. A tutaj tym krówkom moim ja zrobię pastwisko. Bo z jednej strony faktycznie, żeby one tutaj po prostu one, no nie, tak nie było, że one tutaj wszystkie siedzą po prostu w jednym miejscu. Więc tak. Pastwisko będą miały tak, odtąd. A może zresztą nie odtamtąd. O, odtąd. Dobra. Bo to jest taki pierwszy odcinek budowa gospodarstwa. Ogólnie. Właśnie, o, to jest ten spikselowany deszcz. Masakra. No ale trudno. Jaki jest, taki będzie. Nie można tego w ustawieniach chyba ustawić. Nie wiem, w ogóle teraz nie mam czasu. Reklama jak zwykle głupia. Dobra. Takim dotąd zrobię. Tak, żeby miały tutaj swój kawałek jeszcze. Trochę mi się szczerze mówiąc nie chce im tego teraz odgradzać, no ale trudno. Już jak się jest, to się im to zrobi. Tylko ile im tutaj robimy? Tak sporo im trochę tego trzeba zrobić, bo te krowy to nie są jakieś, nie wiem. Tym bardziej, że ich tam jest chyba około 6. No to 6, no to one nie będą potrzebowały więcej niż jakoś tak. Niż jakoś tak tyle. Ja potem tutaj będę trawkę sadzić, ale nie teraz. Po prostu.
Dobra. Dobra. No dobra. No i akurat. Tak naprawdę za chwilę to ja już tutaj puszczę. Żeby one sobie tutaj już hasały. Bo ja tam próbowałem dać im trawki trochę, żeby... No właśnie. Teraz są krówki zachwycone, tak? Właśnie. Nie dziwię się. Już nie będziecie siedzieć w zagrodzie, dobra. Tylko z jednej strony to pochodnie to ja im tu postawię, żeby się nie bały. Boże, ta krowa jest niemądra. Masz. Uciekaj, krówko. No i one mogą sobie tutaj, o. Tylko ja im tutaj w niektórych miejscach pochodnie rozstawię, na przykład jedną dam im jeszcze tu. O, na przykład. Kurde, co jest tu? Nie, no nie tam, tu. Nie wiem, nie da się. No to nie wiem, niech jedna tu będzie, może tylko... O, bo, aha, bo już jest znowu noc, Jezu. Dobra. Dobra, no to znowu idziemy spać. Nawet drzwi nie zamknąłem, bo po prostu nie ma sensu. Tak po chwili się wstaje i tak, więc... No jak nasze krówki? Dobra, krówki. O, tutaj kurczaki jak zwykle latają, no bo co tam. Proszę, jakie krówki zachwycone, no. Teraz ja im trawy tutaj dam trochę. Gras. Macie trawki. Macie. Macie tutaj trawki. Patrzcie, ile trawki, no dobra. Po prostu te krowy, no też nie powinno, wiem, po prostu nie na głodówkę się brać, tylko no muszą tutaj mieć co jeść, więc ja im tutaj trochę trawy posadzę. Tutaj też mam kwiatuszki, więc powinno być git. Dobra. W tym miejscu tutaj mi też im trochę trawki damy, dobra. No dobra, no to teraz tylko tak jeszcze sobie jedno. O, kurde, dobra. O. Żeby też nie było tak pusto tutaj, dobra. Te kurczaki, no to ja się ich tam pozbędę w odpowiednim czasie, ale wszystko w swoim czasie. Dobra.
Dobra. To co tu jeszcze można zrobić? Dobra, tutaj można takie rzeczy, o. Tutaj bramę będziemy robić ogólnie, dobra. Ja już tym kurczakom nic nie mówię, bo one po prostu... No co jest? Czy ja... Aha, bo tutaj stoi kurczak. On się zapadł. Biedak. Oj, chodź, idźcie. No, uratuję was, no, dobra. Kurde. Masz już, dobra. Właśnie, jak tutaj nasze kurczaki? No, dzień dobry, dzień dobry, moje kurczaczki. Właśnie, aha, bo wy jeść chcecie, dobra. Tylko nie wiem, jak ma... Dobra, nieważne. Dobra. No, a krówki są. Bo tutaj jeszcze sobie owieczki bym do nich dał. Krowy z owcami, no to nie wiem, czy to jest... O, sheep. O. Nie, nie w tym miejscu. Kurde. O, tutaj jest taka baby. O ja, jaka słodka. O. Ale one słodkie. To takie zwierzątka będę miał. No bo kur to już tutaj nie dam, bo to byłaby przesada. Czekaj, bo potrzebuję dać im więcej trawy. Żeby one tu miały co jeść. Bo to jest spora liczba zwierząt. To żeby one miały co jeść, te zwierzątka. Dobra. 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 No ja idę od nich. Tak mówię, że te kurczaki rosną. O, rosną. No ale tutaj tych kurczaków trochę się zebrało. Dobra, pozbędę się ich, ale to nie na odcinku. Dobra. A właśnie, pokażę wam teraz moje pola, które w ogóle mamy. Bo tutaj próbowałem zrobić, bo jak widzicie, tutaj są ładne plony, a tutaj nic nie działa, no nie? Tutaj jest wręcz jest jeszcze gorzej. Więc po prostu... A właśnie, zobaczymy, czy to działa tak, jak mówię, myślałem. Czyli, że mycelium. Czyli tu.
No, to nie tutaj chyba. Bo tutaj były grzyby. Grzyby były gdzieś i... Tutaj były gdzieś grzyby. A tutaj, dobra. No faktycznie. Tylko że do tego jest potrzebna grzybnia. To też jest grzyb. Tylko to musi być wszystko na grzybni. Po prostu, bo inaczej to się nic nie uda. Czyli na mycelium. Dobra. No, to też grzybki, one niech tutaj sobie będą, dobra. To dobra, tam było nasze gospodarstwo. Właśnie, tylko może bo tutaj też na tym gospodarstwie, no, na tej wiosce nie było tak po prostu... Dobra. Czy to jest Bobo? Boże, Bobo jakiś, siema. No, tu już jest dorosły, tylko jakiś... Co to, fantochy takie macie? Kubita. No. Tu ławeczka, uuu, jakie fajne. Przejść można? To jakie fajne mieszkanie. O, macie tutaj. No, we dwóch, we dwoje sobie. Mieszkajcie sobie tutaj, dobra. Ty macie takie coś, no powiem, to nie głupi układ. O Jezu, pobił się. Ty, a tam to gdzie się idzie? O, tutaj. A tam takie rzeczy, no to nieźle. Czy tam na górę, dobra. Nie wiem, nie moja sprawa, ich sprawa. Dobra. Już tutaj też nie było tak po prostu, o tutaj. Niech jeden stoi na straży, dobra. No, Bobu, dobra. Ja, oni się pokochali. Siema. Siema. <laughs> Dobra, a to jest nie naszego gospodarstwa. Właśnie, bo tutaj wam pokażę ciekawostkę. Za tym lasem nie uwierzycie, co jest. Tam jest gdzieś jakieś miasto. Gdzieś stadion, takie rzeczy. Oczywiście te wiaty, tą wiatę ja sam budowałem. I, dobra, tutaj farmera damy, niech on se w polu robi. Tylko właśnie, mam nadzieję, że on się nie zdenerwuje, bo to ja tutaj... Dzień dobry. Bo to ja mu tutaj popsułem. O ty jeden. Bobuś. Dobra. Myślę, że z tego odcinka to by było na tyle. Żegnam się z wami, cześć i na razie.